Witamy Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku w kawawbiurze.pl będziemy prezentować uruchomienie ekspresu Jura z linii profesjonalnej, model WE8, przeznaczony do niewielkich biur. Jego wydajność to około 50 kaw dziennie. Rozpoczniemy od włączenia ekspresu. Na ekranie pojawia się wybór języka. Przechodzimy dalej i wybieramy polski. Wybór jest automatycznie zapisany. Kolejne pytanie, jakie zadaje nam ekspres, to twardość wody, którą zbadamy za pomocą papierka lakmusowego otrzymanego w zestawie z ekspresem. Badamy twardość wody za pomocą papierka, zanurzając go w naczyniu z wodą. Osuszamy i po około minucie odczytujemy twardość wody. Po zbadaniu twardości wody odczyt informuje nas, że nasza twardość jest około 10 stopni. Taką twardość ustawiamy na ekspresie i zapisujemy. Następnie ekspres prosi nas o to, abyśmy włożyli filtr, który otrzymaliśmy w zestawie. Odpakowujemy filtr i montujemy w ekspresie. Krapka wchodzi na zatrzask, filtr został zamontowany, a ekspres prosi nas o napełnienie zbiornika wody. Montujemy zbiornik na wodę w ekspresie, już z zamontowanym filtrem i ekspres zaczyna się płukać. Po przepłukaniu filtra system zostanie napełniony. Konieczne jest opróżnienie tacki na wodę i ekspres będzie gotowy do użytku. Po opróżnieniu tacki wkładamy ją z powrotem i ekspres jest już gotowy do użytku. Filtr jest aktywny, możemy robić kawę. Zasypujemy do ekspresu kawę. Zbiornik na ziarna znajduje się u góry ekspresu.
Ekspres posiada dwie wylewki. Jedna jest na kawy czarne, a ta po prawej stronie służy do przygotowywania napojów mlecznych. System mleczny podłączony jest za pomocą rurki do kartonika z mlekiem, który znajduje się w chłodziarce. W ten sposób mleko jest zawsze zimne, a kawy mleczne najlepiej spienione. Zachowujemy też higienę i komfort pracy. Przygotujemy teraz latte macchiato i pokażemy, jak ekspres spienia mleko. Widzicie Państwo gotowe latte macchiato z ekspresu Jura WE8. Przygotujemy teraz kawę czarną. Wybieramy napój spośród 12, które są do wyboru w menu. Kawa jest gotowa. Piękna krema. Pyszna kawa. Przedstawimy Państwu teraz czyszczenie systemu mlecznego. Używamy do czyszczenia płynu lub granulek. Nalewamy około 15 ml do zbiornika, który jest w zestawie z ekspresem i do tych 15 ml dolewamy wody do poziomu oznaczonego na zbiorniku kreską. Po dolaniu wody podłączamy wężyk do pojemnika i z menu programowania uruchamiamy czyszczenie. Jeżeli robiliśmy kawę mleczną, czyszczenie uruchomi się automatycznie po przyciśnięciu przycisku. Po przeczyszczeniu systemu płynem ekspres prosi nas o uzupełnienie wody w pojemniku w celu przepłukania go czystą wodą. Ponownie podłączamy rurkę do pojemnika, naciskamy dalej i ekspres przepłucze teraz rurkę i system mleczny. Po czyszczeniu systemu mlecznego rurkę możemy odłożyć na miejsce lub włożyć z powrotem do kartonika z mlekiem, a pojemnik z odpadami wlewamy do zlewu. W ekspresie poza czyszczeniem systemu mlecznego wyróżniamy jeszcze dwa czyszczenia. Pierwszym z nich jest czyszczenie obwodu kawy. Tabletkę wrzucamy do wsypu kawy mielonej, który jest z tyłu ekspresu. Wrzucamy ją po wywołaniu czyszczenia z menu.
Przybliżony czas trwania czyszczenia to jest 20 minut. Do czyszczenia możemy używać zarówno tabletek Jura, jak i tabletek zamiennych. Trzecim procesem czyszczenia jest odkamienianie, które zalecamy robić w ekspresach tego typu raz na kwartał. Przybliżony czas trwania to 40 minut. Odkamienianie odbywa się poprzez przygotowanie roztworu. W wypadku tego ekspresu są to 3 oryginalne tabletki Jura i 550 ml wody lub roztwór odkamieniacza w płynie w postaci 50 ml odkamieniacza i 500 ml wody. Odkamienianie to bardzo ważny proces, jeżeli chodzi o czyszczenie ekspresu do kawy. Nawet 80% usterek w tego typu urządzeniach wynika właśnie z braku odkamieniania i zakamieniania obwodu w ekspresie. Zaprezentujemy teraz Państwu programowanie napojów z poziomu ustawień ekspresu. Programowanie jest możliwe także podczas wybierania napoju, natomiast jest to programowanie jednorazowe, a programowanie z poziomu ustawień zostaje w ekspresie na stałe. W modelu WE8 możemy regulować ilość kawy. Dzięki dużej jednostce zaparzającej nawet kawy powyżej 200 ml mają pełny smak. Mamy także 8-stopniową skalę regulacji mocy kawy oraz regulację temperatury, która jest 3-stopniowa, niska, normalna i wysoka. Jeżeli chodzi o programowanie kaw mlecznych, takich jak cappuccino i latte macchiato, możemy tutaj dodatkowo, oprócz parametrów ilości kawy i jej mocy, dobrać oczywiście ilość spienionego mleka oraz pauzę, która w wypadku cappuccino nie występuje, ale w wypadku latte macchiato jest bardzo ważna, aby pianka mleczna i mleko rozwarstwiły się, a nasze latte macchiato wyglądało wzorowo. W celu uzupełnienia pokażemy Państwu jeszcze pełną funkcjonalność, jaką oferuje ekspres. W ustawieniach pierwszy ekran to ustawienia konserwacji, czyli to, o czym już mówiliśmy. Następny ekran dotyczy płukania systemu mlecznego i płukania systemu kawy. Są to inne procesy niż procesy czyszczenia i występują przy każdym uruchomieniu i wyłączeniu ekspresu. Ekran trzeci, oprócz omawianego trybu programowania, umożliwia jeszcze jednorazowe ustawienie, jeżeli chodzi o kawy, dostosowanie ich ilości oraz blokadę wybranych napojów.
Przechodząc do czwartego ekranu, są to ustawienia podstawowe, takie jak wybór języka, jednostki, w jakich ekspres pokazuje nam ilości oraz funkcja autowyłączania, która jest dość istotna. Funkcja ta polega na oszczędzaniu energii i czas, który Państwo widzicie na ekranie, czyli 30 minut, to czas, po jakim urządzenie wyłączy się, jeżeli nie będzie używane. My zalecamy ustawienie tego parametru na 4 godziny, co zdecydowanie zwiększy żywotność filtrów. Na piątym ekranie możemy ustawić jeszcze twardość wody, a na ostatnim widzimy liczniki kaw. Tak prezentuje się ekspres Jura WE8, dostępny u nas od ręki. Jeżeli będziecie Państwo mieli jakiekolwiek pytania dotyczące urządzenia, zapraszamy serdecznie. Wyświetla się teraz numer telefonu i adres e-mail, pod który można kierować zapytania. Jesteśmy do Państwa dyspozycji.